K J T Konstrukcje Drewniane to firma zajmująca się budową domów w technologii szkieletowej. Zajmujemy się produkcją oraz generalnym wykonawstwem domów mieszkalnych całorocznych, domów letniskowych w wysokim standardzie wykończenia oraz wszelakich konstrukcji z drewna z naciskiem na estetykę wykonanych przez nas budowli. Stosowana przez nas technologia pozwala na realizację praktycznie każdego projektu, nie ograniczając wizji inwestora. Stawiamy na ciągłe udoskonalanie naszych domów, wprowadzając nowe rozwiązania, dążąc do perfekcji, chcąc zadowolić najbardziej wymagających klientów. Skracamy proces budowy poprzez prefabrykację elementów budynku. Dzięki temu minimalizujemy koszty oraz czas budowy, a co za tym idzie, udostępniamy nasz produkt szerszemu gronu odbiorców. Nasi pracownicy to przeszkoleni przez nas konstruktorzy i montażyści, przygotowani do profesjonalnej realizacji najbardziej wymagających zleceń. Realizujemy zlecenia kompleksowo, zaczynamy od fundamentów, a kończymy domem gotowym do zamieszkania. Służymy fachową poradą na każdym etapie realizacji projektu. Zapewniamy obsługę budowy przez wyspecjalizowanego w technologii inżyniera. Każdy klient może liczyć na indywidualne podejście do jego projektu. Jeśli chcesz mieć dom zdrowy, ciepły i trwały, a przy tym ładny i niedrogi, zapoznaj się z naszą ofertą i skontaktuj się już dziś. Wykonamy dla Ciebie nieodpłatną wycenę.